Witam Was bardzo serdecznie w materiale takim nietypowym. To nie jest najczęstszy format, który publikuję na kanale, ale moim skromnym zdaniem jest to taki fajny materiał wspominkowy, to żeby sobie przypomnieć, jak te okienka transferowe zimowe, tutaj warto zaznaczyć, wyglądały, bo to jest bardzo często bardzo ważne okienko. Myślę, że często, gęsto jest tak, że jest ważniejsze niż to letnie, w zależności oczywiście od jakby problemów danego zespołu. Uważam, że na pewno tutaj ten materiał to nie jest materiał najwyższych lotów, ale nie zawsze trzeba publikować materiały tylko i wyłącznie najwyższych lotów. Czasem po prostu trzeba sobie powspominać, czy stare dobre czasy, no to niekoniecznie chyba w tym przypadku, ale myślę, że warto sobie to przypomnieć, żeby później sobie porównywać, tak? Żeby sobie porównać to, co będzie teraz i żeby też może troszeczkę poczuć te emocje transferowe, ich może w tym okienku, tym, który nas czeka, jakby, no nie będzie zbyt dużo tych ruchów, tak? Tutaj to już są te zapowiedzi, ale uważam z całym szacunkiem, że być może to jest dobra decyzja, jeżeli będą, przy założeniu, że będą to naprawdę realne wzmocnienia, czyli to będą, przyjdzie dwóch, trzech piłkarzy, którzy naprawdę podniosą jakość tego zespołu i albo będą to zawodnicy, którzy będą po prostu przydatni dla tego naszego jakże wielkiego zespołu, który awansuje do Ekstraklasy. Mam taką żywą nadzieję, a my zaczynamy od sezonu. Mówiłem tutaj, że tu będziemy mówili o transferach zimowych. Sezon 2020-2021. Oczywiście Wisła Kraków jeszcze jest w Ekstraklasie i był to ostatni sezon, w którym się udało, że tak powiem, utrzymać. Była to udana próba. Peter Hyballa, że tak powiem, nasz strażak i no jakby nie było, można o nim różnie mówić, ale no ta akcja zakończyła się pozytywnie. Oczywiście no Peter Hyballa przed zakończeniem sezonu został zwolniony, ale jednak no jakby nie było, to w dużej mierze to on nie awansował, utrzymał się w Ekstraklasie, więc tutaj jemu bo sytuacja Wisły naprawdę nie była dobra w tamtym okresie. Wisła naprawdę była no, <laughs> dużym kandydatem do spadku. Na szczęście no tutaj akurat w tym sezonie udało się uchronić i to też było chyba jedno z najgorszych okienek, no my się nie boję się tego powiedzieć, to było chyba najgorsze okienko ostatnich lat, ponieważ no ostatnich, myślę, że nawet myśmy tak z 10 lat To myślę, że tak złego okienka to nie było, bo tu żaden zawodnik tak naprawdę nie był dobry. Jakby nie chwaliliśmy żadnego tutaj z piłkarzy, po prostu to był kompletny niewypał. Każdy zawodnik albo był na przeciętnym poziomie, albo po prostu słabym. No i tutaj o kilku zawodnikach tutaj na pewno powiemy. Może nie o wszystkich, ale myślę, że większość zawodników tutaj przedstawimy. Jeśli chodzi o transfery przychodzące do klubu, to no, zacznijmy od polskiej opcji. Krystian Wachowiak. Lewy obrońca oczywiście, Chojniczanka Chojnice z tego klubu, że tak powiem, przychodził do nas. Była to wtedy druga liga. No i trzeba powiedzieć, że to był wyróżniająca się postać. Na pewno w drugiej lidze dysponował naprawdę szybkością, przede wszystkim ta dynamika Krystiana była naprawdę na wysokim poziomie. Jakby to gwarantowało, no tak liczyliśmy, że to będzie piłkarz, który będzie takim jokerem, bo wiadomo, że to była taka inwestycja bardziej w przyszłość, bo to nie był piłkarz jakby na tu i teraz, ale no jakby historia Krystiana się tak potoczyła, że nie udało się <laughs> pewnych rzeczy osiągnąć, ale uważam, że no jakby ten ruch nie był głupi, no ale niestety no, okazało się, że Krystian Wachowiak ma tylko dynamikę, jakby no to wiecie, jest taka zasada, nie graj na raz, tak? No Krystian Wachowiak po prostu grał na raz i to był jakby problem Krystiana. No i cóż, no i dlatego pewnie Krystian w Wiśle Kraków sobie nie za bardzo poradził. Miał troszkę lepsze, może już lepsze momenty w pierwszej lidze niż w Ekstraklasie, no ale w pierwszej lidze to też tak mocno średnio wyglądało, także on tutaj <clears throat> też, Krystian, nie najlepsze zawody. Był też taki piłkarz, Dawid Mawutor. No o dziwo, to jest tak nie za dobrze go oczywiście zapamiętamy, ale to nie był taki tragiczny piłkarz, nie? To nie był taki piłkarz, którego aż byśmy, nie wiem, nie wylądowałby w topce najgorszych piłkarzy Wisły Kraków, ale mimo wszystko, no nie był to dobry transfer. Kilka nie najgorszych spotkań, kilka słabych, no tak się to prezentowało, więc no też, no ale to też jakby ja po nim się akurat wiele się nie spodziewałem. To też był taki dziwny, bo też warto o tym powiedzieć, że za transfery wtedy nie odpowiadała jedna konkretna osoba, czy powiedzmy ileś x osób, znaczy odpowiadało x osób, ale to się nazywało <laughs> Rada Nadzorcza, tak? Czyli no, kto był w tej radzie, to wiadomo, czyli no zarząd Wisły Kraków, no i oni te transfery, że tak powiem, przeprowadzali. I to było trochę no, utopijne bardzo, bo problemem było coś takiego, że no wiadomo, że oni nie mają takiego dużego pojęcia, oni mogą się oczywiście uczyć, ale no nigdy się nie wyuczą na tyle, że będą w stanie nie wiem, sprowadzić takich piłkarzy, którzy podniosą tak znacząco jakoś tego zespołu i tu się sprawdziło. I tu się sprawdziło jakby, no większość też z tych ruchów to były jednak ruchy Petera Hyballi. I były to ruchy bardzo często na takiej zasadzie, że on znał jakiegoś piłkarza, no i po prostu go tutaj sprowadzał. I to nie byli dobrzy piłkarze, jak się okazało, którzy nie do końca, nawet jeśli mieli jakieś umiejętności, bo pewnie część miała te umiejętności, to jednak brakowało po prostu takiego dopasowania. To po prostu był zlepek wszystkiego i niczego, mówiąc krótko, no ale faktycznie to było takie coś, że jakby Rada Nadzorcza odpowiadała za transfery, więc to też jakby taki ciężko było, żeby było dobrze. No tutaj udało się utrzymać, ale to nie były na pewno dobre ruchy, także Dawid Mawutor też dobrym ruchem nie był. Tim Hall, no to jest piękna historia. To jest piłkarz, który no jest wielki. On po prostu jest wielki, Tim Hall. No myślę, że tu nie mówimy o występie w jednym spotkaniu, tylko o występie na jednym treningu, że tak powiem. To tego typu rzecz możemy, o takiej rzeczy możemy mówić. Co ciekawe, Tim Hall nie dość, że w tym okienku przyszedł, to jeszcze w tym samym okienku odszedł. Także to totalny szef. Giga chat, można by powiedzieć, z Tima. Także cóż, no tak to wyglądało. Wiadomo, że tutaj <laughs> raczej niczego wielkiego się pewnie, niczego wielkiego by nam ten piłkarz nie pokazał, ale mimo wszystko no, historia jest no, urokliwa, urokliwa, także tak, ciekawe co u ciebie. <laughs> Był też piłkarz, który kompletnie, kompletnie mi się nie podobał, kompletnie nie miałem żadnych oczekiwań, Kone, a się okazało, że on był naprawdę taki przyzwoity. No, z tych przyzwoitych, bo naprawdę był zawodnikiem podstawowego składu i grał bardzo, bardzo, bardzo przyzwoicie, jak powiedziałem. Także bez jakichś oczywiście fajerwerek, ale było to na, jak powiedziałem, takim solidnym, jak na niego poziom. No jak nie masz żadnych oczekiwań, no to też bardziej doceniasz takie rzeczy. Był też Uros Radaković. Gdyby nie kontuzje, to być może to byłby taki jasny punkt tego okienka. Nie pamiętam ten taki szalony mecz z oczywiście Wisłą Płock, tak, z nafciarzami, kiedy no, strzelił bramkę, on co prawda, że tak powiem, ucierpiał, ale no oczywiście był bohaterem wtedy Wisły Kraków, no bo Wisła Kraków ten mecz wygrała. Wtedy też bramkę strzelił Rafał Boguski, który, no, że tak powiem, takim centrostrzałem zaskoczył bramkarza Wisły Płock. Także no, nie był to taki bardzo zły piłkarz, myślę, że miał on szczególnie, że przychodził z Sparta Praga, tak? Także no, liczącego się zespołu, jeśli chodzi o Ligę Czeską. Więc tutaj była nadzieja, że faktycznie ten piłkarz może się sprawdzić i on tak to jak grał, no to dosyć przyzwoicie grał, mówiąc krótko, więc tutaj no ten ruch, no Wisła nie zaryzykowała, no bo wiadomo, że było za mało danych, też wtedy to był taki okres, gdzie Wisła też no patrzyła jednak na kwestie finansowe, to był jeszcze taki dosyć trudny trudny okres taki właśnie pod kątem finansów, jeśli chodzi o Wisłę Kraków. Był też, o słuchajcie, no to był pan piłkarz, tak oczywiście prześmiewczo mówić, pan Medved, piłkarz, na którym trochę liczyliśmy, że on się tutaj odnajdzie. No jego statystyki są zabójcze. Jedna asysta z meczu z Pogonią Szczecin, który się udało oczywiście wygrać, więc za to brawo. Bramkę wtedy strzelił Felicio Brown Forbes. No i pamiętam tą sytuację jak dziś. Sytuację jak dziś pamiętam, kiedy po prostu plecami asystował, także trafiła go piłka tak fortunnie, że po prostu udało się Forbesowi strzelić przepiękną zresztą bramkę, bo Forbes w tamtym okresie naprawdę bardzo dobrze wyglądał. Także tutaj no to też nie wypał oczywiście. Tu możemy, dzisiaj troszkę będziemy sobie pewnie żartowali z niektórych zawodników, bo czemu by nie, czemu by tego nie zrobić? Uważam, że tutaj to jest jakby rzecz, o której można dzisiaj tak wspominać, no bo czasami, no wiecie, no ktoś powie, ale z czego ty się śmiejesz, to nie jest nic śmiesznego. No wiecie, czasami do pewnych rzeczy trzeba podchodzić jednak z jajem, a nie z jakimś napinką, szczególnie, że to się już wydarzyło, nie mamy na to wpływu, możemy tylko liczyć na to, że takie okienka, bo ten okienko było wyjątkowo tragiczne, już się nie zdarzy. W ogóle te okienka, które będziemy przedstawiali teraz później z sezonu 2021-2022, no i tego ostatniego okienka, no to trzeba powiedzieć, że to są troszkę różne okienka. One się różnią, więc jest to też takie swoiste porównanie. No również co możemy pochwalić, wprowadzi gdzieś tam do zespołu pierwszego zostali dołączeni tacy piłkarze jak Wiktor Szywacz oraz Piotr Starzyński. Tutaj przy Piotrze Starzyńskim się zatrzymam, bo to był dobry moment Piotrka, gdzie on naprawdę dobrze wyglądał, gdzie faktycznie czuć było, że wtedy no, gdzieś powiedzieliśmy sobie, nie no, to jest perełka nasza, no, nasz diament, nasz talent, który musimy pielęgnować, musimy o niego dbać. No niestety Piotrek w tej chwili jest na wypożyczeniu w Górniku Łęczna. Dobrze sobie tam radzi. Myślę, że jest takim naprawdę dobrym zawodnikiem, trzeba powiedzieć. No, jest to zawodnik mimo wszystko podstawowego składu. Często gra w pierwszym składzie i gra, powiem wam szczerze, dobrze, bo kilka spotkań jego widziałem, także tutaj chapeau bas i mam nadzieję, że wrócisz do Wisły i będziesz naprawdę przynajmniej takim dobrym zmiennikiem, który będzie dawał taki pozytywny impuls, a w przyszłości mam nadzieję, że jednak wrócisz do podstawowego składu, bo zawsze, i to zawsze mówiłem Piotruś Starzyński, bo ja go po prostu uwielbiam, to jest taki fajny chłopak, taki skromny właśnie, to nie jest taki bufoniasty piłkarz, to jest taki skromny skromny w ogóle chłopak i lubię takich ludzi po prostu Bo zawsze, no lepiej, właśnie mam słabość do takich piłkarzy, którzy nie mówią co nie oni, tylko właśnie tak skromnie, z pokorą, a Piotr Starzyński takim piłkarzem jest. I myślę, że jeśli chodzi o takie, że tak powiem, ruchy, że tak powiem, do klubu, no to tyle. Jeśli chodzi o odejścia, bo o tym też musimy mówić. No oczywiście mówiliśmy o pewnym środkowym obrońcy, który, no Tim Hall, tak, no wielki piłkarz, <laughs> ale też odszedł Lukas Clemens, także do Ligi Węgierskiej, także tutaj tak. Dawid Abramowicz, teraz w ogóle Lukas Clemens gra przecież w Górniku Łęczna, również z Piotrem Starzyńskim. Dawid Abramowicz, który gra dalej w Radomiaku i gra różnie, ale generalnie gra. Rafał Janicki, który no po przygodzie z Wisłą Kraków naprawdę przeżywał dobre, dobre momenty i przeżywa cały czas, myślę. Michał Mak, no to już nie jest tak dobrze, <laughs> jak w poprzednich przypadkach. Dawid Niepsuj też nie jest tak dobrze. Fatos Beciraj, no to tym bardziej nie jest dobrze. No oczywiście też Tim Hall, wiadomo, wielki, wielki piłkarz. I to było to okienko zimowe, czyli rok 2021 i teraz pora przejść sobie do kolejnego roku, kolejnego okienka i to też nie było dobre okienko i przede wszystkim źle zakończone, bo zakończone spadkiem do pierwszej ligi, ale tu ruchy wydawały się nie takie złe. Nie takie złe, ale no odejścia tutaj nas bardzo zabolały i one moim też skromnym zdaniem troszeczkę zadecydowały o spadku jednak, no ale oczywiście też nie da się ukryć, że na własne życzenie myślę, że dało się tą ekstraklasę uratować. Dało się tą ekstraklasę uratować, no ale się to jednak nie udało. Za sprawą po prostu takich pechowych wyników. Byliśmy mało skuteczni, popełnialiśmy błędy w końcówkach, ale to nie będziemy tutaj mówić o tych wszystkich szczegółach właśnie upadku. No nie, ale spadku na pewno. Pierwszy zawodnik, Enis Fazlagić, który cały czas jest w kadrze tego, znaczy, czy jest w kadrze zespołu, to takie duże słowo, ale faktycznie ciężko się nam go pozbyć. No a jest to najbardziej chyba przepłacony zawodnik Wisły Kraków, bo Wisła Kraków zapłaciła za niego 500 tysięcy euro. Tak, to prawda. To prawda i to jest tragedia. To jest moim zdaniem tragedia.
I to jest rzecz, która, no, za którą, no ja, znaczy przede wszystkim to były bardzo duże kwoty. To były bardzo duże kwoty, ale wtedy Wisła trochę stała lepiej finansowo, co potem się no, dosyć drastycznie zmieniło, no bo niestety, <laughs> no bo to był dobry okres, w sensie to warto tu przypomnieć to letnie okienko, gdzie naprawdę Wisła, wydawało się, że to jest fajny projekt, Adrian Gula i te sprawy i te ruchy też wydawały się na papierze bardzo, bardzo sensowne, ale tego się trzeba właśnie nauczyć, że to, co wygląda sensownie, to jakby nie zawsze tak jest po prostu. I tak było w tym przypadku. No i to okienko zimowe było taką nadzieją na to, że może się uda uniknąć tego spadku. Znaczy wtedy też, wiecie, no, gdy robiono te transfery, no to Wisła Kraków wcale nie była w takim najgorszym miejscu. Nie było ono dobro, ale wtedy nie zwiastowało tego, że będzie spadek. No i pierwszy ruch Enis Fazlagić. No po prostu, no znaczy to nie był taki zły piłkarz, bo przecież Żylinie grał poprzednio i nie miał takich najgorszych opinii, no ale widzicie, no nie miał niby najgorszych opinii, no ale w Wiśle sobie totalnie nie poradził. Może pierwsze dwa mecze były nie najgorsze, potem już czym dalej w las to tylko gorzej. Też warto powiedzieć, że w tym wpływy były bardzo duże oczywiście, zaraz o tym powiemy, z transferów, no bo <laughs> odeszli naprawdę bardzo ważni piłkarze, Ashraf El Mahdioui, Javier Boa, także to były takie dwie postacie, no ale za nich naprawdę wzięliśmy sporo. Wzięliśmy sporo i ten wpływ był no prawie 5 milionów, tak? Także to nie był wcale taki mały wpływ. Ale wydatki były też niemałe, chociaż no nie przesadzajmy też, że były takie, no był duży zysk, na pewno był bardzo duży zysk, ale ten zysk zapłaciliśmy niestety spadkiem. No kolejny piłkarz Elvis Manu, Maniek, tak, no to był piłkarz, który nie był też taki najgorszy. Gdyby on miał trochę więcej skuteczności i trochę myślał, a nie pajacował, no to myślę, że wcale byśmy źle o nim nie mówili. Teraz to w ogóle to jest piłkarz, który podróżuje. Co to znaczy, że podróżuje? No to znaczy, że zwiedza wszystkie kluby, bo raczej długo w tych klubach no, nie zostaje. Jakby to jest krótki okres, że tak powiem, kiedy on jest po prostu w danym klubie. Marko Polatanowicz, no to był chyba taki najjaśniejszy chyba punkt, jakbym miał powiedzieć. Jeden z na pewno najjaśniejszych, bo przyszedł do klubu i naprawdę dosyć dobrze wyglądał, ale to jest znany piłkarz w Ekstraklasie. Wiedziałem, że na pewno źle nie będzie. Był też Sebastian Ring, po którym bardzo dużo sobie obiecywałem, zresztą mój imiennik, który no gdzieś tam miał dobre naprawdę opinie. Te CV też nie najgorsze, no wszystko się jakby mówiąc zgadzało i też szukaliśmy takiego lewego obrońcy, on też dosyć fajnie mówił w wywiadach, no ale no tragiczny był po prostu. Był tragiczny, miał bardzo tragiczną technikę, po prostu tak źle technicznego piłkarza w ostatnich latach naprawdę nie było. Był też powrót Zdenka Ondraszka, no i to był też powrót, który mnie cieszył, ale to nie był ten sam Zdenek, który no, jeszcze za trenera Stolarczyka grał i grał naprawdę na bardzo dobrym poziomie i był na ten moment, gdy odchodził, był chyba królem strzelców albo był naprawdę w czołówce, więc tutaj no to nie był już taki powrót, jaki byśmy chcieli. Też Joseph Colley, no to był akurat niezły, to trzeba sobie powiedzieć jasno, to były niezłe występy Koleja. Colley był takim naprawdę jasnym punktem. Myślę, że tutaj to było takie ważne wzmocnienie, bo tak naprawdę chyba tylko jeden mecz i to był mecz z Pogonią chyba, który przegraliśmy i tam faktycznie Colley grał dosyć słabo, ale i to chyba taki najgorszy Koleja mecz w tamtym sezonie. Ale oprócz tego myślę, że to były pewne zawody Koleja, bardzo często ratował nam skórę, także tutaj o nim akurat w tamtym okresie mogłem się tylko dobrze wypowiadać. Był Luis Fernandez, no tutaj mógłbym się rozpływać nad Luisem, bo on już wtedy w Ekstraklasie notował niezłe statystyki, no w pierwszej lidze no to wiadomo, no ale o pierwszej lidze teraz nie rozmawiamy. Momo Cissé, no to nie wypał, to był temat, no nie ukrywajmy, Jakuba Błaszczykowskiego. No i ten temat się też nie udał. No i te odejścia no faktycznie bolały, nie, no szczególnie, no wydaje mi się, że jeżeli albo by został Yeboah, albo El Mahdioui, to byłoby dużo lepiej, a tak to jest jak jest. No ale wpływy były duże, wiadomo, no ten klub tak trochę funkcjonuje, że jeżeli jest okazja kogoś sprzedać, no to się sprzedaje. Także tak to wyglądało, no sezon spadkowy i potem ten sezon kolejny nie był, znaczy ten sezon kolejny, no to okienko zimowe, no było też takie nerwowe. Trzeba powiedzieć, było nerwowe przed Kiko Ramirez ze swoim notesem, no i zadziałały się cuda. To nie jest tak, że każdy ruch był udany, aczkolwiek ja tutaj się troszkę skupię nad tym, by co zrobić. Przede wszystkim, by zrobić taką ważną, bardzo moim zdaniem istotną rzecz. By tutaj troszkę poszerzyć, bo wiemy, jak gra w tym sezonie Dawid Żunka, wiemy, jak gra w tym sezonie Igor Sapała, wiemy, jak, no tyle w zasadzie. No tyle z tych, którzy zostali. Więc powiem tak, był taki piłkarz Sergio Benito. No on nie było wielkich jakby nadziei w związku z nim, raczej to był taki piłkarz do konkurencji. I muszę wam powiedzieć tak, no że po prostu piłkarz bez historii. <laughs> No nie ma co tutaj dużo mówić. Piłkarz raczej bez historii. Piłkarz, który Jakiś, no chyba nawet bramki nie strzelił. On w sparingach dobrze wyglądał. W sparingach on dobrze wyglądał, ale jeśli chodzi już o mecze ligowe, no to wyglądało bardzo, bardzo średnio, żeby nie powiedzieć słabo. Miki Villar, no to była ważna postać i jest cały czas ważną postacią w Wiśle Kraków. Nawet w tym sezonie parę bramek strzelił, więc tutaj nie obniżam jego wartości, ale wtedy no to był naprawdę zawodnik, który no w jakimś tam stopniu decydował o sile ofensywnej właśnie krakowskiej Wisły. James Igbekeme, no to też był piłkarz, który przyszedł z marszu, no i z marszu stał się po prostu dobry. Z marszu stał się po prostu dobry, no zmienił środek pola, zmienił drugą linię Wisły Kraków, dodał też takiej świeżości i te zwycięstwa, które Wisła Kraków na wiosnę notowała, to były naprawdę no, godne uwagi. Godne uwagi, także tutaj też o tym trzeba powiedzieć. No szkoda, że go się nie udało zatrzymać. No teraz może mniejsza szkoda, bo jednak jakby nie było, no jakby nie było, no przyszedł Marc Carbo teraz, tak, więc jakby tutaj ta strata jest mniejsza, no ale gdyby nie to, no to pewnie byśmy tutaj bardzo, bardzo narzekali. Przyszedł też Tachi i Tachi bardzo nierówny był, jednak częściej przeciętny, częściej popełniający błędy. Miał swoje momenty, oczywiście miał też swoje takie momenciki, bo tak trzeba o tym mówić. No tutaj no niestety ten jednak jest bez klubu, znaczy przychodził bez klubu. Teraz o dziwo jest w klubie jakimś i to takim sensownym, więc tylko nie pamiętam nazwy, ale tam gdzieś w Hiszpanii, więc no Tachi miał pewnie argumenty, on się po prostu chyba nie odnalazł do końca w naszej lidze i to był jakby problem tego piłkarza. Dawid Żunka. Dawid Żunka to jest ciekawa postać, bo Dawid Żunka przychodząc do Wisły Kraków, były oczywiście wielkie nadzieje, bo CV i tak dalej. No i Dawid Żunka faktycznie gdzieś tam te nasze oczekiwania spełniał. Spełniał, spełniał, spełniał. Grał naprawdę bardzo dobrze i bardzo się cieszyliśmy z tego, że on kontrakt z Wisłą Kraków przedłużył, bo raczej wszyscy sądzili, że tego nie zrobi. Jednak to zrobił, chwała mu za to. No ale niestety to, co gra w tym sezonie, to jest dramat. To jest kryminał i tak trzeba sobie o tym mówić i ten zjazd jest naprawdę bardzo widoczny. Znaczy zdarza się, że widzi się taki zjazd, ale no ten zjazd jest tak aż nadto widoczny, że to jest zjazd, którego myślę, że mało osób w klubie nawet się nie spodziewało po prostu takiego obrotu spraw. Alex Mula, no to jest piłkarz, który ja żałowałem, że jednak w Wiśle Kraków nie przedłużył swojego kontraktu. Z tego co wiem, to chciał przedłużyć. No ale no, gdzieś tam w klubie mieli na niego inny pomysł. On był szklany. No Dawid Żunka też no, trochę miał problem z tymi kontuzjami też w tej rundzie wiosennej zeszłego sezonu. Alex Mula no podobnie. Myślę, że on już przychodził, gdy miał kontuzję.
Potem się wyleczył i grał naprawdę na bardzo dobrym poziomie, jego dribbling. Brakowało mu tylko celownika, nie? Że jakby ten celownik był <laughs> lepiej nastawiony, no to myślę, że w ogóle by nie było gadania. No i Igor Sapała to też był, uważam, wtedy był to ciekawy ruch, bo to był piłkarz, który miał naprawdę duże doświadczenie w Ekstraklasie, ale jednak też uważam, po czasie trzeba powiedzieć, że się nie do końca sprawdza, tak delikatnie sprawę ujmując. No i też odejścia, bo tych odejść kilka było, ale takich najbardziej, które nas cieszą, nie cieszą. Krystian Wachowiak do Stali Rzeszów, no został po prostu sprzedany. Michał Pereira. Był to taki piłkarz, który, no to był taki emeryt w zasadzie, przyszedł jako emeryt, on miał niezłe momenty, albo takie momenciki znowuż, że potrafił się fajnie z tą piłką zabrać i to jest piłkarz inteligentny, tylko że on po prostu był to piłkarz na 15 minut. Po prostu na 15 minut, nie więcej, 20 minut może, bo zaraz on po prostu nie wytrzymywał trudów tego spotkania, więc no to jakby nieudany transfer. Nie no, po prostu to ryzyko wzięli i to ryzyko po prostu, no gdzieś tam pewnie tego nie przeanalizowali wszyscy w klubie. Wtedy to był też okres, gdzie za transfery odpowiadał Jerzy Brzęczek, także to był akurat wybór Jerzego Brzęczka, nie do końca udany. Na wypożyczenie poszli Balta, z czego się bardzo cieszymy i cieszymy się dalej. I Dorhugi również został wypożyczony. No wiadomo, że teraz to już ten temat został zamknięty. No i tak to wyglądało. Tak to wyglądało w wiosnę. Tu raczej temat jest dosyć świeży, więc tutaj nie będziemy mówić, że to jest jakieś wielkie zaskoczenie. Co warto docenić i tutaj za to docenię Kiko Ramireza, bo te ruchy, jak słyszeliście, w większości są udane. Oczywiście, no teraz Dawid Żunka jest totalnie pod formą, tak samo Igor Sapała, ale jednak jakby nie było wydatków za tych transferów. Oczywiście kwestie podpisu i tak dalej, no to wiadomo, ale jeżeli mówimy o takich suchym kwocie za transfer, no to było 0 zł. Czyli wszystkie te ruchy były na zasadzie wolnego transferu. Także to jest bardzo dobra informacja. I cóż powiem. A wpływ jednak jakiś tam był, bo to było 170 tysięcy, więc można powiedzieć, że Wisła nawet troszkę na tym okienku, w tym okienku zeszłego sezonu, tym zimowym, zarobił. Także to taki pozytyw. No ogólnie trzeba powiedzieć, że to był chyba najlepsze okienko Wisły Kraków no z tych wszystkich, tak? No bo to nie da się jakby ukryć. Też nie udało się spełnić tego planu. Wiadomo, jakim był awans do Ekstraklasy, czwarte miejsce w Fortuna pierwsza Liga, 1/8 finału Pucharu Polski. Tak się stało, Radosław Sobolewski no nie dał rady, no i nie dał rady w ogóle Radosław Sobolewski. I zobaczymy, jakie te transfery będą Właśnie teraz, w roku 2024, tego sobie życzę, żeby były jak najlepsze, żeby były podobne do tego z 2023. Dlaczego? No przede wszystkim dlatego, że te ruchy naprawdę były przyzwoite. Ich nie będzie tak dużo, bo tutaj już są takie zapowiedzi, że raczej no tutaj no 3 max, 3 max, trzech zawodników max zakontraktuje Wisła Kraków. Ważne, żeby też przedłużyć te kontrakty, tak? Bo tutaj to też jest istotne i nad tym się przede wszystkim skupimy. Także tak to wygląda w tej chwili. No cóż, mimo wszystko uważam, że to był taki może nie najciekawszy materiał, bo wiadomo, że wszyscy by chcieli, żeby tutaj rozmawiać o transferach, które się właśnie wydarzą za jakiś czas, a nie o transferach, które już się wydarzyły i już w zasadzie można sobie tylko tak wspominkowo powiedzieć, ale przez to, że teraz się trochę mniej dzieje w klubie, no to myślę, że taki transfer jest bardzo, bardzo, znaczy taki transfer, taki film jest bardzo, bardzo jakby pożądany, przynajmniej przeze mnie chciałem taki film po prostu nagrać. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, zapraszam oczywiście do subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco, a ja się z Wami żegnam, do zobaczenia i do usłyszenia. Piona.